Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, trochę o Maryi, takich podstaw, bo widzę, że protestantyzm tutaj nam pokazuje z panem Rafałem Kowalskim, naszym pastorem, to, czym jest z natury. Protestantyzm z natury, albo inaczej do natury protestantyzmu należy niezrozumienie. Protestantyzm jest niezrozumieniem. Sam z siebie do najgłębszej natury protestantyzmu należy niezrozumienie, bo jest niezrozumieniem. I tu, moi drodzy, nasz pan Rafał Kowalski i zresztą tam inni pastorzy czy komentatorzy, protestanci piszą o czym Maryja porodziła boską naturę Jezusa, czy, czy ludzką naturę Jezusa. Moi drodzy, rozdzielanie i tak jak tutaj sugerują protestanci, co po niektórzy, z panem Rafałkiem, naszym kochanym pastorem i teologiem, że Maryja urodziła tylko ludzką naturę Chrystusa, to proszę mi pokazać i powiedzieć, jeżeli Maryja urodziła Chrystusa w stu procentach jako człowieka, wiemy, że Chrystus był Bogiem i człowiekiem, to kiedy do tej ludzkiej natury dołączyła boska? Kiedy nastąpiła ta unia hipostatyczna, czyli unia między boską naturą i ludzką naturą w Chrystusie? Jeżeli Maryja urodziła tylko człowieka, to kiedy w to człowieczeństwo, w czyste człowieczeństwo Chrystusa dołączyło bóstwo, tak że Chrystus stał się Bogiem i człowiekiem. Leżycie wszyscy, ale jutro dalej będziecie pisać, że Maryja nie urodziła Boga. Moi drodzy, światło na zrozumienie tej tajemnicy, oczywiście to musi być światło Ducha Świętego i przyjęcie z wiarą, a nie branie nieskończonych tajemnic Bożych na nasz pusty rozumek, tak? A protestantyzm to nawet tego nie bierze na rozum, tylko yy, właśnie na pustą puszkę po piwie, bo tym jest protestantyzm. Jak kiedyś mówiliśmy, pusta puszka miotana wiatrem zmienności, tak? No to na taki rozum to w ogóle nic nie można brać, tak? Yy, tych tajemnic się nie pojmie, ale powinno nam zrozumieć, dać do zrozumienia albo rzucić pewne światło na tą największą tajemnicę wcielenia, to co pisze święty Jan w prologu, Ewangelia świętego Jana, prolog. Na początku było Słowo, Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo, tak? I Słowo stało się ciałem. I tutaj, moi drodzy, Słowo, które było Bogiem, staje się ciałem. W momencie zwiastowania, w momencie, w którym anioł obwieszcza jej przesłanie od Boga, że oto poczniesz i porodzisz syna, i Maryja poddaje się, oto ja służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. W tym momencie właśnie wszechmocny, odwiecznie odwieczny, wszechpotężny Stworzyciel wszechuniwersów w niej staje się zarodkiem. Tak?
W niej staje się embrionem, zarodkiem, już nie pamiętam, co tam jest pierwsze jako ten etap rozwoju człowieka, ale właśnie ten zarodek, który się pojawił w łonie Maryi, to jest wszechmocny, wszechpotężny Stworzyciel, który mając cały wszechrodzaj ludzki jako podpórkę pod małego palca u, u lewej nogi, staje się mikroskopijnej wielkości embrionem. I co zabronicie mu? Więc można śmiało powiedzieć, że Maryja nosiła w swoim łonie odwiecznego Boga, jak ojcowie Kościoła e, piszą. Stworzenie nosiło swego Stwórcę, stworzenie porodziło swego Stworzyciela. Tak, bo takie właśnie, no właśnie, ale protestantyzm jest niezrozumieniem. E, tak, że o, Maryja urodziła Jezusa człowieka i czy, czy urodził... To właśnie pokazuje, że nawet krzty zrozumienia nie mają tego, co można rozumem i łaską Ducha Świętego pojąć o tajemnicy zwiastow- wcielenia. Ona i tak nas przerośnie i przerasta, jak wszystkie tajemnice Boga, bo za każda tajemnica Boga, za każdą tajemnicą Boga jest Jego nieskończoność i wszechmoc i nieskończona miłość. A więc pewne rzeczy trzeba brać na wiarę. Protestantyzm bez wiary, bez ducha, czysto cielesny, mający tylko czaszki, a bez rozumu, chce czaszką bez rozumu. Jak taka puszka po piwie, taka czaszka bez rozumu chce zrozumieć wszechmoc i nieskończone tajemnice Boże, które są objawieniem Jego wszechmocy i nieskończonej miłości. Chcą to zrozumieć czaszką, bez mózgu, bez rozumu. Dlatego wychodzi im to, co im wychodzi. Tak? To jeżeli byście czytali i zapoznawali się z nauką rzymskokatolicką, to byście przeczytali nie raz, nie dwa i nie dziesięć, że tajemnicy, że, że Kościół nie, nigdy nie zgłębi do końca chociażby tajemnicy Eucharystii, jak i wiele innych tajemnic. Tak, żeby zgłębić jakąś tajemnicę do tego stopnia, żeby powiedzieć, już żeśmy wszystko zrozumieli, już po prostu tu, na, tu nic nie ma, co by nas mogło zaskoczyć. Tak od lewa do prawa i, i na wspak wszystko rozumiemy. Już mamy oto w, te, w tym palcu wszystko mamy. Nie ma takiej tajemnicy tak opanowanej do tego stopnia, żeby powiedzieć, że mamy wszystko w tym palcu. Wiele prawd jest zdefiniowanych, wiele prawd jest przyjętych, Określonych, głoszonych? No ale właśnie, czy do końca do tego stopnia, żeby mieć je w tym małym palcu zrozumiałych od strony rozumnej? Chociażby tajemnica Trójcy Świętej? No nie. Tajemnica Eucharystii? No nie. Dwa tysiące lat Kościół odprawia Eucharystię. Setki miliardów pewnie mszy było odprawionych od wieczernika po dzisiaj. I co? Tysiące książek, kazań, milionów artykułów, wszystkiego. I co? I dalej Kościół odkrywa tajemnicę Eucharystii po dwóch tysiącach lat. Bo tam jest nieskończona miłość, tak? Źródło nieskończonej miłości, nieskoń- życia nieskończonego. I każda tajemnica, to musicie zrozumieć, nawet jeżeli nie macie mózgu w tych czaszkach, to i tak wam to powiem. Za każdą tajemnicą kryje się wszechmocna, nieskończona miłość Boga, która przerasta nasze rozumki. Stąd jest fides and ratio, wiara i rozum, a protestanci biorą wszystko na rozum, a że go nie mają, to biorą wszystko na puste czaszki. I myślą przy tym, że są mądrzy, tak? Tylko że na tysiąc sześćset, prawie na tysiąc pięćset wpisów, jakich się pojawiło, podzieląc to tak na pół, siedemset pięćdziesiąt protestanckich, w żadnym wpisie nie ma dwóch wersetów, które by pokazywały jasno, że Maryja nie jest Matką Boga. A o to proszę już od prawie tygodnia. To nie trzeba robić szpagaty, czy Maryja urodziła Chrystusa jako ciało, czy dała początek boskiej naturze. A jak tak, to jest czwarta osoba boska, ma boskie przymioty, więc jest boginią. Tak, tak Rafałek nasz pisze, teolog. Rafałku, ja mam boskie przymioty. Wczoraj otwarcie i e, z podniesioną głową powiedziałem, że jestem synem Boga Najwyższego i to potwierdzam, a dzisiaj powiem jeszcze więcej, mam boskie przymioty. I co, jestem Bogiem? Nie, nie jestem Bogiem, ale mam boskie przymioty. I teraz jaka jest różnica między boskim przymiotem, jakim jest bezgrzeszność Maryi, boskimi przymiotami Maryi, a boskimi przymiotami Boga? Boskimi przymiotami Boga, a boskimi przymiotami, które ja mam. I każdy z nas. Różnica jest taka, że boskie przymioty należą do Boga z natury. Świętość należy do natury Boga. Odwieczne, życie wieczne należy do natury Boga. Bóg nie musi się starać o życie wieczne. Bóg nie został stworzony do życia wiecznego. On nim jest z natury. Bóg się nie musi uświęcać, Bóg nie musi być, być zachowany od grzechu, bo do jego natury należy świętość. On jest świętością i on jest bezgrzesznością, tak? Natomiast Maryja nie jest bezgrzeszna z natury, bo takim jest tylko Bóg. Maryja została uczyniona bezgrzeszna, a to jest różnica. I Maryja w Magnificat mówi, wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. No, zapytać protestantów, pytam już któryś raz i wiem, że będzie cisza. Trzy rzeczy, które Bóg uczynił, które Wszechmocny uczynił Maryi. Trzy tajemnice, żadnej nie wymienicie, tak? A właśnie do jednej z tych tajemnic należy to, że została poczęta bez grzechu. I jeżeli sławi Zbawiciela, to nie dlatego, że jest grzesznicą, tylko dlatego, że świadoma jest tego, że została zachowana od grzechu. Tak? Czyli Maryja jest bezgrzeszna na, za, na zasadzie bycia zachowaną od grzechu na mocy krwi Chrystusa. Natomiast Chrystus jest bezgrzeszny, bo do jego natury należy bezgrzeszność. On nie musiał być zachowany. Maryja tak. Gdyby nie ofiara Chrystusa, i na mocy której Maryja została zachowana od grzechu, Maryja by była jak każda Krysia, grzesznica. Ale taką nie była, bo została zachowana właśnie po to, aby świętość, do której, e, którą jest Chrystus, mogła zamieszkać, świętość, którą jest Bóg, mogła zamieszkać w czystym łonie, by się nie skalać grzechem pierworodnym, tak? Niewiasta, rzucam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, między potomstwo twoje a potomstwo jej. Tą niewiastą jest Maryja. Ja wiem, że teraz będziecie pisać Kościół, Jerozolima, e, naród wybrany. Tylko zadajcie sobie pytanie. Kościół umarł na krzyżu, Kościół e, pokonał szatana, czy Chrystus, syn Maryi, naród wybrany, pokonał szatana na krzyżu, czy Jezus Chrystus, Syn Boży, zrodzony z Maryi? No kto pokonał szatana? Jezus Chrystus, Syn Boży na krzyżu, zrodzony z Maryi. On zmiażdżył łeb szatanowi. Tak? A więc niewiastą z protoewangelii musi być tylko Maryja. Bo tylko jej potomstwo, Jezus Chrystus, zmiażdżył łeb szatanowi. Ja wiem, będziecie teraz tu tworzyć apokalipsę, że to jest Kościół, że to jest naród wybrany, tak? To faryzeusze zmiażdżyli łeb szatanowi, tak? Z uczonymi w piśmie, tak?
I pokolenie Korego, tak? Buntowników. Oni zmiażdżyli łeb szatanowi. No, zdrowia życzę. E, więc, moi drodzy, Maryja została zachowana od grzechu, aby stanowić godne mieszkanie dla świętego Boga, tak? Stąd została ja jej udzielona bezgrzeszność, ale nie, ta bezgrzeszność nie należała do jej natury z natury, bo do natury ludzkiej nie należy bezgrzeszność, tylko została jej udzielona. Bogu nikt nie udzielił bezgrzeszności, bo On jest bezgrzesznością. Jeżeli my żyjemy świętym życiem, świętymi bądźcie jak ja jestem święty, tak? Więc jeżeli mamy udział w świętości Boga, to mamy udział w boskim przymiocie, jakim jest świętość, Rafałku. I wcale nie jesteśmy bogami. Bo Bogiem byśmy byli, bogami byśmy byli wtedy, gdyby świętość należała do naszej natury, gdybyśmy byli zrodzeni w świętości przez świętość i byli świętością, Rafałku. Takim jest tylko Bóg. Świętością jest tylko Bóg. My jesteśmy nędzą sami z siebie. Tak? Ale właśnie dlatego, że Bóg nam udzielił siebie, udziela nam siebie, udziela nam swoich darów, byśmy dzięki nim mogli żyć Jego świętością i uświęcać się, jak On jest święty, uczestniczymy w przymiotach Bożych. Życie wieczne, Rafałku, jest przymiotem boskim, a każdy z nas jest powołany do życia wiecznego, czyli do natury Boga życie wieczne należy z natury. My mamy życie wieczne nie z natury, tylko z powołania Bożego. Widzisz różnicę, Rafałku? Ja mam przymioty boskie, bo ja jestem powołany do życia w, od, na wieczność, czyli do życia, jakie ma Bóg, wieczne. Czy to będę w piekle, czy będę w niebie, i tak będę żył wiecznie. Potępieńcy w piekle, cały, żyjąc wiecznie, to, to mają przymiot boski, nieśmiertelność. Rafałem! No ale ja wiem. Yy, taki jest poziom tutaj, moi drodzy, protestantów, którzy na czaszkę bez rozumu, bez mózgu próbują zrozumieć rzeczy, przed którymi trzeba klęknąć. Prawda? Więc Maryja jest bezgrzeszna, bo została zachowana od grzechu i nie jest Bogiem, bo Bóg jest bezgrzeszny sam w sobie, tak?
Maryja, będąc człowiekiem, została wybrana do tego, by w swym łonie nosiła Boga, który w niej przyjmuje ciało, staje się ciałem. I próba rozróżnienia natur, że czy taka natura, czy siaka, to pokazuje właśnie, jeszcze raz wam to powiem, to, że jesteście wcieleniem, uosobieniem niezrozumienia. Jesteście niezrozumieniem w protestantyzmie. Będąc w protestantyzmie jesteście niezrozumieniem. Nie, że czegoś nie rozumiecie, tylko jesteście niezrozumieniem. Tak? To jeszcze raz, to co mówiłem na początku. Kiedy do tej ludzkiej natury, którą porodziła <laughs> Maryja, dołączyła się boska natura Syna Bożego, że Chrystus stał się Bogiem i człowiekiem. Maryja nosiła w swoim łonie Boga, który przyjął postać człowieka. I ten zarodek to był w, w łonie Maryi, to był wszechmocny, wszechpotężny, odwiecznie odwieczny, nieskończenie nieskończony, Stworzyciel wszechuniwersów, Bóg, który będąc wszechmocny, nieskończenie nieskończony, stał się mikroskopijnej wielkości zarodkiem. I co, zabronicie mu? Zabronicie mu? Ja nie. Ja mu dziękuję za to i go podziwiam. A wy próbujecie dzielić włosa na dwoje, tak? Czy taka natura, czy siaka, to boska natura Maryi, czwarta osoba Trójcy Świętej. Ludzie, pomódlcie się o Boga, żeby wam te w puste czaszki dał najpierw mózg. A jak ja wam da, to się później zaczniecie modlić o rozum. Pozdrawiam.